Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie <clears throat> na miesiąc luty 2022 dla osób spod znaku ryby. Na początek serdecznie dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze. No i oczywiście też będę życzyła wszystkim rybom wszystkiego najlepszego, tym lutowym, które będą miały urodziny. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i spełnienia marzeń. No i nie będziemy za długo się zastanawiać, tylko rozpoczynamy czytanie. Jak zwykle przypominam, czytanie jest ogólne, więc nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo jest to niemożliwe. Naturalnie, że jedno czytanie nie może pasować do wszystkich. Proszę nie dopasowywać na siłę tego czytania do siebie. Ja tu pokazuję, co ewentualnie może się wydarzyć, na co zwrócić uwagę. To nie jest wyrocznia. Tak więc proszę to na luzie potraktować. I wchodzimy. Z jaką energią ryby wchodzą w ten miesiąc? Tak. Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowach, w głowie, w myślach, <clears throat> w planach? Jak się czują ryby w tej sytuacji? Co przychodzi z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. Ach. Na spodzie jest jakaś blokada. Na spodzie jakaś blokada na jakiś sukces, na jakieś wesele, na jakieś spotkanie, jakieś spotkania. Tak więc zobaczymy, co tam dalej będzie. Od razu potasujemy karty dopowiadające. <clears throat> I teraz tak, będziemy dokładać, od razu będziemy dokładać. <clears throat> Wszystkie kielichy widzę w odwrocie, czyli blokadę na uczuciach. Blokada na uczuciach lub ktoś tutaj jest bardzo nadwrażliwy. Jest nadwrażliwy, taki wylewny. Tu się pojawia jakaś osoba, albo to jest osoba, bo to jest właśnie wasz trygon, ryby, rak, skorpion, to jest jakiś rycerz, albo to jest wasza energia, wy jesteście tacy nadpobudliwi, nademocjonalni, jacyś tacy przewrażliwieni, jacyś tacy trochę rozhisteryzowani, co niektórzy, oczywiście nie wszyscy. <clears throat> Jest też, że idziecie z kimś do kogoś z tym kielichem, albo ktoś przychodzi do was z tym kielichem. Może być to też inna ryba, rak lub skorpion. Może być też inna całkiem osoba, która jest przewrażliwiona i wcale nie jest z tego znaku, ale ma w swoim horoskopie urodzeniowym dużo wody. Może być ascendent na przykład w takich znakach. I ta osoba tu przychodzi do was, ale wy jej nie przyjmujecie. Jesteście zablokowani na uczucia. Jesteście zablokowani na uczucia. A nie wiem dlaczego, zaraz zobaczymy od razu. Na jakie uczucia? Na kogoś jesteście zablokowani? No. Jesteście zablokowani. I tu jest pokazane, że jesteście zablokowani. No. Jesteście zablokowani, nie umiecie się z kimś porozumieć, nie umiecie się dogadać i przez to jesteście zablokowani. Albo tu wam coś nie wychodzi. Podstawą jest jakaś osoba. Jakaś osoba, która ma na was duży wpływ. Jakaś osoba decyzyjna, jakaś osoba bardzo, <clears throat> przepraszam, <clears throat> osoba o bardzo silnej osobowości. Może być spod znaku barana, ale nie musi. To jest mąż, ojciec, szef, osoba decyzyjna. Urzędnik również. I tu Podstawą właśnie tego jest ta osoba, że wy po prostu jesteście przyblokowani. Albo ta osoba kiedyś w przeszłości miała na was duży wpływ i teraz uczucia wam się przyblokowały, <clears throat> macie problem z otwarciem się na innych. Zaraz zobaczymy. Albo jakaś sytuacja, no, jest tu jakiś smutek. Smutek z powodu tej osoby, jakaś tęsknota <clears throat> za tą osobą albo ta osoba za wami tęskni. I podstawą tego, że wy jesteście przyblokowani, jest to, że wy tęsknicie za jakąś inną osobą. Za osobą, albo za tą osobą, która jest obok was, albo za jakąś osobą, która była kiedyś z wami, ale ta osoba miała jakiś związek, albo ma związek nadal. To jest osoba, która jest już w jakimś związku, a wy za nią tęsknicie. To była może jakaś osoba, z którą byliście tylko przelotowo, może krótko, może długo, ale jednak jesteście przez nią zablokowani. Przez to, że no tak choćby przez tą osobę. Co pomaga lub przeszkadza? Raczej przeszkadza. Przeszkadza to niezdecydowanie. Przeszkadza brak panowania nad sytuacją. Przeszkadza to, że nie umiecie jakiejś podjąć decyzji. Może być też, że będzie wam przeszkadzać ta właśnie ta osoba. Nadal. Bo to jest też baran, lew, strzelec. I to może być, że ta sama osoba wam będzie przeszkadzać. No. I ta osoba może być <clears throat> gdzieś w jakimś związku właśnie. Bo rydwan dla mnie to jest również związek. Związek, który idzie równo, akurat to jest w tej pozycji, czyli ta osoba nadal jest w związku i ten związek u niej dobrze funkcjonuje. Czyli tu tak logicznie rzecz biorąc i idąc tym tropem, <clears throat> wy jesteście przyblokowani i zablokowani na jakieś inne kontakty, na porozumienie się z kimś przez tą osobę, która <clears throat> za nią tęsknicie, ale ona ma związek i ona sobie dalej funkcjonuje w tym związku, a wy nie umiecie normalnie podejmować decyzji o tym, żeby na przykład się otworzyć na inną osobę.
Co odchodzi? Odchodzi jakieś oszustwa, kłamstwa, coś wyjdzie na wierzch, jakieś coś, czego nie wiedzieliście. No, <clears throat> jakaś niesprawiedliwość. <clears throat> Przepraszam, bo już któreś czytanie robię. Jakaś niesprawiedliwość wobec was. Tu <clears throat> poczuliście się oszukani lub poczujecie się oszukani, jakaś niesprawiedliwość wobec was. Jakieś decyzje też mogą być niesprawiedliwe. <clears throat> Może być też, <clears throat> że po prostu jak się dowiecie o jakichś trudnych tych informacjach, że byliście oszukani, byłyście oszukane, to tu będziecie coś próbować zakończyć. Jakieś zakończenie robić. W jakimś związku albo w jakimś, nie wiem, w jakiejś pracy albo w czymś, albo z tą osobą jakąś. Może być, że z osobą jakąś nieformalną też. Może to przez tą osobę, którą jesteście też w związku. Może to być związek, w którym po prostu nie ma porozumienia. Może być, że to jest związek, w którym nie możecie się porozumieć z tą osobą. To jest właśnie ten mąż, nie? No i jest smutek przy tym. Jest jakiś smutek. A jeżeli to jest inna osoba, no to tak jak mówiłam, bo tamta osoba ma związek i wy tu będziecie kończyć coś. <clears throat> Co macie w głowie? W głowie tu są jakieś takie problemy finansowe. Tu nie umiecie też podejść jakoś tak rozsądnie do czegoś. Brak trochę rozsądku, brak trochę takiej stałości. Tutaj jest jakaś taka, nie ma stabilności, brak bezpieczeństwa. Tu w głowie macie, że jakieś problemy finansowe, i może być też, że właśnie będziecie myśleć o tym. No to jest naprawdę nieprawdopodobne. Ta sama karta na tej samej karcie i w tej samej odwróconej pozycji. Może być, że co niektóre ryby, panie szczególnie, będą myślały o jakiejś osobie. Bo to jest ta sama karta na tej samej karcie, w tej samej pozycji. Czyli tu jest król Król monet z trygonu ziemi. Byk, panna, koziorożec, czyli będziecie myśleć o jakiejś osobie, ale ta osoba jest bardzo interesowna. Ta osoba jest bardzo interesowna, narzucająca swoją wolę. Ta osoba może być po prostu dobrze sytuowana i ona będzie dyktować warunki, bo ona ma pieniądze. I wy będziecie o niej myśleć. Tak może być. Albo właśnie wy będziecie myśleć o jakichś problemach finansowych, że coś tu macie przyblokowane. Też może być. Co jeszcze? Albo jakiejś osobie innej jeszcze, która jest wobec was nieuczciwa. Jest taka właśnie, tak powiedziałam, manipulująca, jakaś taka chytra, jakaś taka bardzo materialna. Może być. Nie wiem z jakiego powodu, ale możecie tak myśleć. Co przychodzi? Przychodzi albo osoba spod znaku bliźniaka, albo jakiś romans. To może być też romans, dlatego że tu z zewnątrz, co przychodzi z zewnątrz, to jest jakaś energia z zewnątrz, to tu jest pokazany trójkąt. Czyli tu jakieś trójkąty mogą być. Mogą być też osoby fałszywe. Ale tu pokazane jest jakiś romans, jakieś spotkanie, może być też i zakochanie, oczywiście, że tak. Jakiś związek nieformalny może się pokazać. No. Ale ten związek przyniesie wam dużo, dużo myślenia. Dużo myślenia, jakaś taka klatka, będziecie gdzieś zamknięci. Jesteście po prostu trochę przyblokowani na tę nowość, na te nowe uczucie. Za dużo myślicie, za dużo się zastanawiacie. To jest dla was problemem. Mimo to, że to jest coś dobrego, to dla was może się okazać to problemem. A tu wy się czujecie w takiej właśnie energii, gdzie bicie z myślami, gdzie myślicie cały czas, wy żyjecie tą energią oszukańczą, czyli jakąś taką, gdzieś ktoś was oszukał, ktoś zdradził, ktoś po prostu, coś po prostu dla was się okazało nieszczęśliwe, jakieś po prostu, jakby to powiedzieć, no coś, co po prostu, coś, co was wprowadziło właśnie w ten stan, że jesteście przyblokowani, że nie umiecie się otworzyć na innych. Dlaczego tak? No, a to jest przez jakąś osobę. <clears throat> To, jak wy się czujecie, to jest przez jakąś osobę, jakiegoś lowelasa właśnie. Jakiegoś szybkiego, który był z wami albo będzie w jakimś romansie. Ta osoba się pokazuje z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie musi być. Może być to całkiem inna osoba, <clears throat> która podchodzi tak sobie lekko, na luzie, tak, taka osoba, która przychodzi tylko w jednym celu, żeby się zabawić. Może być, że to taka osoba była lub będzie, a wy będziecie w tej energii. Poczujecie trochę jakąś porażkę taką, jakąś przegraną porażkę, że coś nie wyszło, coś się nie udało. Dlaczego z zewnątrz mamy tą trójkę? Czy to jest rzeczywiście? No tu jest pokazane słońce. Niby ten trójkąt by wam dawał jakąś radość. Niby pokazane jest, że... No bo to jest w odwrocie. Tak więc nie mogę powiedzieć, że to są jacyś fałszywi przyjaciele, chociaż mogłabym powiedzieć tylko, że co? Fałszywi przyjaciele w postaci lwa? No mogłoby być. Jakiś fałszywy przyjaciel lew mógłby się pojawić z zewnątrz. Albo romans z lwem. Też mógłby być jakiś taki trójkąt. Też mógłby być. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? No, że tu nie będziecie za bardzo jakieś rozpaczy mieć, bo tu będziecie zmieniać jakieś plany, będziecie wyjeżdżać gdzieś. Będziecie sobie tu oczekujecie na coś, tak więc rozpaczy nie będzie, smutków nie będzie. Będziecie wychodzić z tej energii, bo będziecie wyjeżdżać gdzieś. <clears throat> Na koniec wychodzi, że tutaj jest, nie przyjmujecie rzeczywiście jakiejś oferty od kogoś, albo ktoś nie przyjmuje od was oferty, jakiegoś spotkania, jakiejś randki, albo czegoś, nie wiem. Może być też, że tu jakaś, tak mówiłam, ta osoba, tylko że tu jest niedojrzała osoba. <clears throat> Osoba niedojrzała, jakaś taka też właśnie nadwrażliwa, może się pojawić, albo problemy z dziećmi, jeżeli macie, ale tu bym dalej ciągnęła ten wątek, czyli tu byłoby, że rzeczywiście nie przyjmujecie jakiejś oferty od kogoś. No. I kończycie z jakimś obciążeniem. Czyli nie wchodzicie w jakieś takie te. Może być też, że Bo tu jest zakończenie, zakończenie czegoś, zakończenie jakichś trudnych rzeczy. Może być też, że właśnie to jest właśnie dla Was bardzo trudne, to co się tu pojawić może. Wy nie będziecie, wy będziecie zablokowani emocjonalnie, dla Was to będzie bardzo trudne. Mimo to, że powinno to być coś miłego, coś radosnego, ale wy nie będziecie się czuli szczęśliwie przy tej energii. Może być też, że z zewnątrz przychodzi tutaj brak współpracy, brak spotkania, odwołanie jakiegoś spotkania też może być. Też się może pojawić. Tylko że to jest dziwne, że wy jesteście z tego powodu szczęśliwi. <clears throat> Albo wy wychodzicie z jakiegoś takiego romansu, z jakiegoś trudnego. Bo tu się może być, że tu się pojawia, wy wchodzicie właśnie w tą klatkę, za dużo myślicie, bo boicie się, że się powtórzy jakaś sytuacja z przeszłości, że ktoś was znowu oszuka, że ktoś was tutaj zrani, że znowu przegracie, że będzie taka porażka i wy nie chcecie wchodzić w to. Dlatego się cieszycie, bo nie będziecie wchodzić w to. Nie będziecie wchodzić w ten trójkąt. Też tak może być. I wtedy tu tych smutków nie ma, wy sobie wyjeżdżacie gdzieś, nie przyjmujecie w ogóle i kończycie z tymi trudnościami, z tymi obciążeniami. Jeśli by chodziło o pracę, jest podobnie, że ciężko wam jest, ciężko wam jest w ogóle podjąć decyzję na temat jakiejś oferty. Mogłoby tak być. Z powodu jakiejś zaprzeszłej sytuacji, gdzie jakiś despotyczny człowiek był waszym szefem, albo ta osoba właśnie w pracy była waszym szefem, wy tu czuliście się źle, jakiś smutek jest, źle się czujecie i kończycie z jakąś umowę, bo dla was jest niekorzystna.
Natomiast będziecie chcieli coś zmienić, właśnie wyjechać gdzieś. Tu jest też karta wyjazdu. To jest też karta wyjazdu. To jest też karta umowy. Może być, że przyjdzie nowa umowa jakaś. Tu jest umowa, tu jest umowa. No mogłoby tak być, że wy się zastanawiacie, przyjmujecie jakąś umowę, tylko że to was po prostu bardzo męczy. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia dlaczego. To was bardzo blokuje. Bardziej mi pasuje na tą historię związkową niż zawodową. Zresztą monety są tylko tu. No i te 5 monet, <clears throat> te jakieś problemy, no jakieś smutki, mogą być też problemy z pieniędzmi, też mogą być jakieś braki, ale to są tęsknoty, to jest brak też uczuć właśnie. No. Tak jak powiedziałam, tu mogą być te tematy przede wszystkim związkowe. No. <clears throat> W oderwaniu od historii, jakie osoby mogą się pojawić w tym miesiącu? No trygon ognia, czyli baran, lew, strzelec, tak jak mówiłam, bo tu jest ta karta, tu jest baran, tu jest ta karta, tu jest lew. Może się pojawić trygon ziemi, byk, panna, koziorożec, waga i bliźnięta. Takie widzę tutaj. No i trygon wody też, bo tutaj mamy te <clears throat> skorpion, rak, ryby w dwóch kartach. Jaka rada by tu była dla Was jeszcze? Wychodzi tak, jakby byście uciekali od czegoś. Uciekali od jakiegoś, od czegoś nowego, bo się boicie, że się nie uda. Jest tak pokazane. No. A tutaj jest pokazana jakaś osoba. To jest trygon powietrza, wodnik, bliźnięta, waga. Ale tutaj jest pokazane, że ktoś was może śledzić, ktoś obserwować, jakieś informacje, plotki.
Jeśli byłaby rada, no to tu jest pokazane, żeby coś inteligentnie rozpocząć, coś jakiegoś, coś nowego. Albo poobserwować kogoś, zobaczyć, dowiedzieć się, zasięgnąć jakiejś informacji na temat może sytuacji, osoby. <clears throat> Jeżeli się boicie w ogóle podejmować decyzję tutaj w sprawie jakiegoś nowego, tego nowego co tutaj, i nie chcecie na przykład wchodzić w jakieś te trójkąty, bo już się boicie, że się sparzyliście, nie przyjmujecie jakichś ofert, wolicie gdzieś jechać, no to może poobserwujcie, to jakieś kontakty mogą być. No. Tak więc tyle dla ryb. Życzę Wam, aby się spełniły same najlepsze rzeczy. Te złe nie. No i do następnego razu.